Muzeum Fotografii w Krakowie pozyskało ostatnio pracę Pawła Bownika pod tytułem Koło 13. Ta wydawałoby się abstrakcyjna praca nie jest taka do końca. Jest to fotografia przedstawiająca wizerunek ptaka. Wizerunek, który odnalazł artysta we francuskiej bibliotece w starym traktacie biologicznym. Ptak, o którym mówię, jest to ptak, który już dawno wyginął. Artysta wziął ten wizerunek, umieścił na specjalnie skonstruowanym mechanizmie w swojej pracowni, wprowadził ten wizerunek w ruch obrotowy i sfotografował na długim czasie naświetlania. Stąd mamy na fotografii obraz przedstawiający koło. Tutaj chciałbym wspomnieć o tytule całego cyklu, z którego pochodzi ta fotografia. Brzmi on Kolory straconego czasu. Jest to w pewnym sensie nawiązanie do książki Marcela Prousta pod tytułem W poszukiwaniu straconego czasu, ale nie jest to tutaj najważniejsze. Istotne jest tutaj poczucie straty, które zawiera się w tej abstrakcyjnej fotografii. Ten wysmakowany estetycznie obraz zawiera w sobie coś, czego już nie ma. I tutaj dotykamy głębszego zagadnienia dotyczącego fotografii, czyli niemożliwości pokazania czegoś przy pomocy zdjęcia fotograficznego.
Fotografia w kolekcji muzeum to część mojej serii Kolory straconego czasu. Ten projekt w poetycki sposób odnosi się do doświadczenia straty. Zależało mi, żeby przy pomocy barwy oddać to i wyrazić to doświadczenie. Wirujące widma są powidokiem nieistniejącego. Obraz przechodzi od stanu realistycznego do stanu abstrakcyjnego. Zdecydowałem się na taką formułę między innymi dlatego, że to, co wydawało nam się jeszcze niedawno abstrakcyjne, dziś już jest realne. Apokalipsa, zagrożenie, wymieranie planety, to wszystko było jeszcze niedawno zagadnieniem literackim, w tej chwili stało się naszą codziennością.